Siema widzowie, mówiłem, że będzie odcinek z TDS-a, jest odcinek z TDS-a i wiem, że nie ma tego, jak zdobyć coiny, strategia na coiny, ale nie chce mi się tego znaczy po prostu jeszcze nie pracowałem tej strategii, okej? Oczywiście coś mi się popsuło z tym jedno. Co jest? Chwila. Chwila, małe problemy techniczne, gdzie jest DJ? I minigun. Widzicie, mam dobre wieżyczki. Mam jeszcze jednego deluxe, ale zbieram, jak będę miał akceleratora, bo może z niego mi skin wylecieć. Nic, jej nieważne. No. To będziemy grać jedną rundę i widzimy się, jak jakąś znajdę jakąś rundę. Dobra, no to startujemy. 9, no tak, odliczanie oczywiście musi być. Emotki oczywiście też są. Zrobię daba. Ale nie było go widać. Trudno. Później zrobię. No to jazda. Czemu zginę? Okej. Nie wiem, czemu zginąłem. No. I postaram się nagrać całą rundę. Wstawię wam może jakąś muzyczkę. Bo chyba się da nawet. W tym programie do nagrywania, co ja mam. Mobile Recorder. Ja muszę farmić. I farm. No właśnie, to jest strategia na coiny. Miejcie super drużynę, super wieżyczki, złote skauty i wszystko wygrywacie. Nie no, żartuję, żartuję, żartuję. Nie no, to wychodzi. No. Widzę, że dobry start. Poland, tak. Jakiś Polak. Tak, snajperzy są słabi, ale na początek się przydadzą, jak nikt nie stawia.
Jeszcze trzech Polaków! Jeszcze ja, Antek Zdan i Piotr... Nie, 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 Piotru. Piotr. Sorry, że tu sumienie w tle. Nie wiem, co gości pisze. Ja znam angielski, ale nie aż tak. No to jazda. Co? Jest. Mam 49 level, jak już widzieliście. Jeju, rozpraszają mnie typy. <clears throat> No to jazda. <coughs> Okej. Okej. No. Tutaj nie bardzo wiem, co ja mam komentować, bo ja tylko farmię. Moim zadaniem jest tutaj farmić. Mangi, mangi, przestań, przestań. Jakiś youtuber. I'm farming. Ja też, ja farmię na minigun i Rangera. Ranger to jest taki dużo lepszy snajper. Super nie zdążyłem tego ulepszyć. A mam 8 farm, bo da się mieć tylko 8. Jest. Tak, mam Rangera. A. Postawię gdzieś tutaj komando, powinno być ok. No. Komando jest super. Każda większa strategia powinna go mieć. Co on robi? Zwiększa szybkostrzelność tych wieżyczek. No. Jo. To że muszę gadać trochę utrudnia.
Zaczyna się ich robić trochę dużo. Zaczyna się ich robić trochę bardzo dużo. Ale spokojnie, zaraz wróci minigun, który ich wszystkich rozwali. I w skrócie nie mają szans. Okej, nie, dobra, dzieje się źle. Dobra, elo, co mi tam pora na minigana. Oczywiście nie stać mnie. Ech. Komuś tu laguje. A, złe RNG, no znam to, znam to. Co większość graczy tak ma, złe RNG. Wiecie co, RNG to jest szczęście. To było takie ciche Destroy the Weak. Czyli zniszczcie słabych. Trzeba właśnie mocnych niszczyć. Bo słabi prawie nic nie zrobią, auto ich zniszczą. Dobra, nieważne. Dobra, to co, pora na DJ-a. I DJ nie jest. A, ktoś tu już ma DJ-a. Okej. Jak ktoś tu ma DJ, to mi to też pasuje. Dobra, powinno być okej, trochę się spóźniłem z komando. No to jazda. Time for Ranger, czyli czas na Rangera. Okej. <coughs> Ja. I ogólnie jest taki trik.
Jak się postawi trzech komando, to wtedy można mieć nieskończonego tego boosta. W sensie boost jest cały czas, ale jest mocniejszy. A teraz można mieć nieskończonego tego lepszego. Okej. No i gotowe. <clears throat> Ale dobrze jest też mieć po prostu dwóch komando, bo wtedy jest bardzo krótka ta przerwa. Jest, ale bardzo krótka. Jednego tego komando mógłbym w sumie sprzedać. No, sprzedam jednego. Między falami będzie przerwa. Co? Galactic Commando! To jest super skin. Napisałem fajny skin. Ktoś napisał ty, w sumie to widać. I komandy, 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 komandy. Jakie komandy? Mówię jeszcze komendy. Okej, to akurat wiedziałem, że jest. W sumie z Premium Crate'a to ja nie widziałem. Ze skrzynki Premium. To jest 300 Robuxów, ale da się już zdobyć z eventu albo z kodu, którego już pewnie nie ma nawet. A event nadal jest, więc da się to zdobyć jeszcze. Jedną skrzynkę premium. 300 Robux to jest bardzo dużo. Robux. Free Robux. I want to get so much free Robux. Nawet nieważne. <laughs> Okej. 25. fala. O, widzę, że już ludzie stawiają tych rangerów, którzy są bardzo mocni. <coughs> Jeju, <coughs> co taki kaszel? To było szybkie. <coughs> Ju. No. To i to. Ile odcinek już w ogóle trwa? 30 minut dopiero? Jest 28 fala. No w sumie ponad połowa dopiero. Myślę, że jest takie z 20 ileś minutek <coughs> minut odcinka. <coughs> 20 ponad minut odcinka to będzie. <coughs> Jeju, co mam taki kasel? A, to jest słabe. Myślałem, że w ogóle... W sumie wcześniej był taki trik, że jak się ich naspamiło milion, 5, bo 5 to jest maks tych pojazdów. Dwie osoby to zrobiły naraz. Po prostu można było wtedy zlagować grę i żeby zombiaki chodziły wolniej po prostu. Okej, to i to. Już nie muszę farmić. Max Rangerów, co? To też nie mogę. A w sumie nie, tutaj nic nie sięga. Właśnie to. <clears throat> Ejo. Lepiej by było, jakbym się nie odzywał, to na razie się nie odzywam. A właśnie emotki. <clears throat> Ja, ale ręsy. Uhu. Mogę coś zrobić backflipa.
No, podobno nawet dwa backflipy zrobiłem. Tylko gdzieś sobie nie umiem. Ech. Dobra. Dobra, DJ, DJ. Co jest? Czemu to nie sięga? Okej. DJ z jakiegoś... A. DJ z jakiegoś dziwnego powodu nie sięga do tych rangerów. Nie wiem czemu. Ale ogólnie za jakieś kilka rund będę mógł grać na hardkorze. Czyli farmienie milion godzin na najpotężniejszą jednostkę, jaka istnieje. Hurra! Czemu to nie działa? Dobra, dziwne. I... <clears throat> Czemu to... Dobra, nie wiem, co się dzieje z tym dziwnego. Ale coś na pewno. Nie no, z minigunem to normalnie działa. Że DJ daje po prostu, że taniej kosztuje... Taniej kosztują. Że po prostu ulepszenia jednostek są tańsze, wieżyczek. Jednostek, wieżyczek, jedno i to samo w sumie. Sięga? Sięga. Nie, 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 chyba nie sięga. Pokazuje, że sięga, ale chyba nie będzie sięgać po prostu. No to co, mogę teraz tylko spamić tymi minigunami. Ach. Nie wiem, gdzieś coś dziwnego. W ogóle... Nie no, mi się wydawało, że ja mam skina do komando. Takiego po prostu czerwonego. Mam też tego z eventu. Tego mroźnego. Ale nie wiem, o co chodzi. <clears throat> No. W sumie miałem się nie odzywać. Nagrywa się? Nagrywa się. To będzie krótki odcinek. Ja się spodziewałem, że on będzie trwał z pół godziny. Okej. To jest dziwne. Ja się sam spodziewałem, że to będzie długi odcinek.
Cześć, ja nadal stawiam te jednostki i nic nie ma, żadnego komunikatu, że mam max. To ciąg dalszy spamienia. Oni nawet wyjść nie mogą. No w sumie, jak to jest tyle rangerów, to nie ma co się dziwić. Każdy bije po 300. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 razy 300, nie wiem ile to, bo nie chce mi się liczyć. O, dobra. Ile to jest osób wam mogę 20, a nie 16? 4. Powinienem móc tylko 16 postawić. Właśnie sprzedawać, sprzedawać. <clears throat> Jak bardzo on szybko ginie. A w sumie nie ma co się dziwić, że Molten Boss jest uznawany za bossa, na którym się farmi, bo patrzcie, jakiego HP schodzi. Przecież to już bardzo szybko schodzi, nie ma szans. Sprzedam farmie, on ma pół HP. A, dobra, wiem, o co chodzi. Bo medyk jest dobry, ale tylko jak się go umie używać. Jeśli się go nie umie używać, to on jest bardzo słaby. To było proste. Jak każda inna gra z Molten Bossem. <coughs> No. Na spawna. I co? Kończymy ten odcinek. No, normal jest... Normal to powinien być easy. W ogóle jak sobie oglądałem ten TDS na zagranicznym, to zauważyłem, że ktoś umie zrobić najtrudniejszy, jak to się nazywa? To po prostu tryb jejo, wysłowić się nie mogę. Tryb Fallen, a nie umie wziąć trybu, no, przejść trybu normal. I to samemu. Umie przejść Fallen, ale nie normal. To jest taki trochę mem, tryb normal. No bo jeszcze na rundę i będę mieć ten, okej. To kończymy ten odcinek. Jeszcze pewnie dzisiaj wrzucę wam odcinek z hardcora, bo tam się da grać tylko w 3 osoby i trzeba mieć 50. To co? Jestem erorer55, no i pa pa!